Dzień dobry lub dobry wieczór, w zależności od tego, o której godzinie się słyszymy. Witam Cię serdecznie na podcaście Rozwój w Biały Dzień. Ja nazywam się Żaneta Kurcewicz i na co dzień pracuję w firmie NGV, która zajmuje się transformacją cyfrową przedsiębiorstw. Chat GPT tu, chat GPT tam, cały świat oszalał na jego punkcie, a aplikacje na nim oparte wyłaniają się jak grzyby po deszczu. Modele sztucznej inteligencji stają się coraz bardziej zaawansowane i potrafią produkować teksty, które są trudne do odróżnienia od tych pisanych przez ludzi, co stawia ważne pytania dotyczące sposobów wykrywania treści generowanych przez AI i konsekwencji tego dla rozprzestrzeniania informacji. Dlatego w dzisiejszym odcinku porozmawiamy o kłamstwach, spamie, kradzieży własności intelektualnej, deepfake'ach oraz ograniczeniach wytwarzanych przez generatory oparte na AI. Czy są jakieś narzędzia i strategie, które pomagają w identyfikacji treści generowanych przez AI? Dlaczego tak ważne jest, aby ludzie stali się bardziej wybrednymi czytelnikami w erze sztucznej inteligencji? Jeżeli chcesz poznać odpowiedzi na te pytania, a taka tematyka Cię interesuje, zachęcam serdecznie do wysłuchania całości odcinka. Od 2022 roku zaczął się szalony czas popularności dla AI. Jeśli spędzasz dużo czasu w sieci, to na pewno natknąłeś się na niesamowite obrazy wygenerowane przez systemy AI, takie jak DALL-E 2 albo Midjourney, albo dowcipy, eseje i inne teksty napisane przez ChatGPT, czyli najnowsze, niemal ludzkie wcielenie dużego modelu językowego GPT-3 od OpenAI. Sama jestem bardzo zaintrygowana jego możliwościami. Zresztą na tym podcaście kilka odcinków temu mieliście okazję posłuchać wywiadu, który przeprowadziłam z samym czatem GPT. Jednak z trwogą czytam kolejne przypadki głupot i zmyśleń, które generuje, kiedy tylko nie ma pewności co do swojej odpowiedzi. Patrząc krytycznie, trzeba podkreślić, że przede wszystkim ChatGPT nie ma umiejętności prawdziwego zrozumienia złożoności ludzkiego języka i rozmowy. Jest po prostu wyszkolony do generowania słów na podstawie danych wyjściowych, ale nie ma zdolności do prawdziwego zrozumienia znaczenia tych słów. Oznacza to, że wszelkie odpowiedzi generowane przez niego są bardzo płytkie i pozbawione głębi, a także wnikliwości. Oczywiście ChatGPT można hakować, na przykład każąc mu Działać jako konkretna osoba albo zawód, albo pisać w konkretnym stylu. Jednak poleganie na czacie GPT przy prowadzeniu rozmów budzi wątpliwości etyczne. Jeśli ludzie zaczną polegać na maszynie, która będzie prowadzić za nich rozmowy, to może to doprowadzić do utraty prawdziwej więzi międzyludzkiej. Zdolność do łączenia się z innymi poprzez rozmowę jest w końcu podstawowym aspektem bycia człowiekiem, a zlecenie tego maszynie może mieć bardzo szkodliwe skutki uboczne dla naszego społeczeństwa w przyszłości. Dodatkowo ChatGPT nie jest dokładny. Jest naprawdę niezły, ale jego przygoda z internetem jako danymi wsadowymi skończyła się w 2021 roku, więc wszystko, co stało się lub zmieniło się w roku 2022 i później, jest poza jego percepcją. Nie zapytasz go o wojnę na Ukrainie, ani o najnowsze dane dotyczące twojej branży. Oczywiście istnieją wtyczki, które podłączają go do sieci, ale on sam wtedy działa dużo bardziej topornie i nie jest już tak przyjazny w tej rozmowie i płynny jak w swojej basicowej wersji. I tym samym ChatGPT staje się narzędziem mniej dokładnym dla bieżących wydarzeń. Zapytany o raporty czy badania, potrafi podać zmyślone raporty i dopasować je do znanych naukowych nazwisk, a to tylko kropla w morzu jego kłamstw. Czasami jest oczywiste, że obraz albo fragment tekstu został stworzony przez sztuczną inteligencję. Widzimy ludzi, którzy mają dwie głowy albo 7 palców. Jednak coraz częściej dane wyjściowe generowane przez te modele mogą nas łatwo nabrać na to, że zostały stworzone przez człowieka. Zwłaszcza duże modele językowe są pewnymi siebie oszustami. Tworzą tekst, który brzmi poprawnie, chociaż w rzeczywistości może być przesiąknięty fałszem. O ile nie ma to znaczenia, jeśli to tylko forma zabawy i po prostu eksperymentujemy z tym narzędziem, o tyle może mieć poważne konsekwencje, jeżeli modele AI są wykorzystywane na przykład do oferowania niefiltrowanych porad zdrowotnych albo dostarczania innych form ważnych informacji. Systemy AI mogą również w bardzo głupi sposób ułatwić produkcję mnóstwa dezinformacji, nadużyć i spamu, zniekształcając te informacje, które konsumujemy, a nawet nasze poczucie rzeczywistości. Może to być szczególnie niepokojące na przykład w okolicach kampanii wyborczej. Rozprzestrzenianie się tych łatwo dostępnych dużych modeli językowych rodzi ważne pytanie. Skąd będziemy wiedzieć, czy to, co czytamy w sieci, zostało napisane przez człowieka, czy przez maszynę? Ostatnio poruszałam ten temat z moim znajomym, również pracującym w branży IT. Z dużą dozą przekonania powiedział mi, że plagiat i treści generowane przez ChatGPT jest wykrywalny za pomocą specjalnych programów i aplikacji, które potrafią wykryć, czy ten tekst został napisany przez człowieka, czy przez AI. Zrobiłam kilka testów. Przeklejałam treści prosto z czata GPT do interfejsów z danych programów, żeby na koniec dostać zaudytowaną odpowiedź z gratulacjami, że ten tekst został napisany w 100% przez człowieka. Cóż, wychodzi na to, że dzisiejszy zestaw narzędzi do wykrywania jest żałośnie zawodny w stosunku do czata GPT. Ale jest jeszcze poważniejsza, długoterminowa implikacja. Być może jesteśmy świadkami pierwszy raz w historii, w czasie rzeczywistym, narodzin tak zwanej śnieżnej kuli bzdur. Żeby wyjaśnić to jak najprościej, duże modele językowe są szkolone na zestawach danych, które są budowane przez skanowanie internetu w poszukiwaniu tekstu, w tym wszystkich toksycznych, głupich, fałszywych, złośliwych rzeczy, które ludzie napisali online. Te gotowe modele AI podają te fałszywe informacje jako fakty, a ich wyniki są rozpowszechniane wszędzie w sieci. Przedsiębiorstwa technologiczne następnie ponownie przeszukują internet, zbierając teksty napisane przez sztuczną inteligencję, które wykorzystują do trenowania większych, bardziej przekonujących modeli, które ludzie mogą wykorzystać do wygenerowania jeszcze większej ilości bzdur, zanim zostaną ponownie przeszukane. I tak w kółko i bez końca. Ten problem sztucznej inteligencji karmiącej się samą sobą i produkującą coraz bardziej zanieczyszczone dane wyjściowe przekłada się również na obrazy. Internet jest teraz już na zawsze zanieczyszczony obrazami stworzonymi przez AI. Wszystkie obrazy, które artyści stworzyli w formie digitalowej w 2022 roku, będą już częścią każdego modelu AI, który od teraz jest wytwarzany. Artyści już szykują pozwy przeciwko największym programom graficznym bazującym na AI, takim jak Midjourney. Decyzja ta jest następstwem zagorzałej debaty pomiędzy artystami a firmami technologicznymi na temat tego, jak powinny być szkolone modele AI typu text to image. Od czasu uruchomienia Stable Diffusion artyści są oburzeni, argumentując, że ten model ich okrada, że pobiera wiele z ich dzieł chronionych prawem autorskim bez żadnej zapłaty ani przypisania praw. Kolejnym pytaniem jest, jak teraz będzie wyglądała edukacja. Problem jest zasadniczo globalny, ale ostatnio dopiero w Nowym Jorku postanowiono zabrać się za tę kwestię odgórnie. I tak oto na urządzeniach szkolnych oraz w sieciach informatycznych należących do szkół nikt nie skorzysta z czata GPT. Jaki powód? Uczniowie pisali eseje nie samodzielnie, a zwyczajnie zlecali ich tworzenie AI, która robiła to szybko i, co istotne, całkiem skutecznie. Jakież musiało być zdziwienie nauczycieli, gdy otrzymywali bardzo podobne, czasami wręcz identyczne eseje, które były wytworem brutalnie dokładnej maszyny. Zdarzały się też przypadki, że czyjaś praca licencjacka czy magisterska przeszła kilkukrotne przemielenie przez chat GPT i już brzmiała jak dość oryginalne dzieło, żeby nie wykryto jej jako plagiat. To, co łączyło ją z pracą pierwotną, to temat i bardzo podobna bibliografia. Oczywiście oszustwa zawsze istniały, a między uczniami i nauczycielami istnieje odwiecznie dobrze znana zasada kotka i myszki.
Ale tam, gdzie kiedyś oszust musiał zapłacić komuś za napisanie eseju albo pobrać esej z sieci, który był łatwo wykrywalny przez oprogramowanie plagiatowe, teraz nowe technologie generowania języka ułatwiają produkcję wysokiej jakości esejów i już nikt nie musi za to płacić. Daphne Ippolito, starsza naukowiec w Google Brain, jednostce badawczej firmy zajmującej się głębokim uczeniem, powiedziała, że w przyszłości będzie coraz trudniej znaleźć nam dobrej jakości gwarantowane dane treningowe wolne od naleciałości AI. Nie wystarczy już ślepe zbieranie tekstów z internetu, jeśli chcemy, aby przyszłe modele AI nie miały wbudowanych w siebie stronniczości i fałszu w stopniu entym. Ważne jest, aby zastanowić się, czy naprawdę trzeba szkolić AI na podstawie całego internetu, czy też może istnieją sposoby, aby filtrować rzeczy, które są wysokiej jakości i dadzą nam taki model języka, jakiego chcemy. Zbudowanie narzędzi do wykrywania tekstu wygenerowanego przez sztuczną inteligencję stanie się kluczowe, ponieważ ludzie nieuchronnie będą próbowali przesyłać napisane przez AI prace naukowe albo artykuły akademickie, albo wykorzystywać ją do tworzenia fałszywych wiadomości czy dezinformacji. Oczywiście narzędzia techniczne mogą pomóc, ale ludzie również muszą stać się bardziej wnikliwi i bystrzejsi. Ippolito mówi, że jest kilka znaków rozpoznawczych tekstu wygenerowanego przez AI. Ludzie zazwyczaj są niechlujnymi pisarzami. Nasz tekst jest pełen literówek, slangu, a szukanie takiego rodzaju błędów i subtelnych niuansów jest dobrym sposobem na rozpoznanie tekstu napisanego przez człowieka. Z kolei duże modele językowe przewidują następne słowo w zdaniu i częściej używają grzecznych, popularnych słów zamiast dziwnych, rzadkich słów. I choć prawie nigdy nie popełniają błędów ortograficznych, to zdarzają im się pomyłki. Ippolito powiedziała, że ludzie powinni zwracać uwagę właśnie na te subtelne niespójności albo błędy rzeczowe w tekstach, które są przedstawiane jako fakty. Dobra wiadomość jest taka, że jej badania pokazują, że dzięki praktyce ludzie będą mogli wyszkolić się, by lepiej rozpoznawać teksty generowane przez AI. Być może jest jeszcze nadzieja dla nas wszystkich. Kolejnym ciekawym przypadkiem niekontrolowanego wykorzystania sztucznej inteligencji była ostatnio głośna sprawa, kiedy odkurzacz Roomba nagrał kobietę siedzącą na toalecie. No i te zdjęcia znalazły się na Facebooku. Kto to ogląda, zapytacie? Firma iRobot, twórca robota odkurzającego Roomba, twierdzi, że zdjęcia nie pochodziły z domów klientów, ale z opłaconych pracowników, którzy podpisali pisemne umowy potwierdzające, że można przesyłać strumień danych, w tym wideo, z powrotem do firmy w celach szkoleniowych. Ale nie jest jasne, czy ci ludzie wiedzieli, że zwłaszcza inni ludzie będą oglądać te obrazy w celu szkolenia, ani czy wypłyną one do mediów społecznościowych. Dlaczego to ma znaczenie?
Ta historia ilustruje rosnącą praktykę udostępniania potencjalnie wrażliwych danych w celu trenowania algorytmów, a także zaskakującą, obejmującą cały świat podróż, jaką może odbyć pojedynczy obraz. W tym przypadku zdjęcie z domu w Ameryce Północnej, Europie i Azji zostało przekierowane na serwery iRobota z siedzibą w Massachusetts, stamtąd dostało się do Scale AI z siedzibą w San Francisco, a w końcu do pracowników Scale zajmujących się danymi na całym świecie. Razem obrazy ujawniają cały łańcuch danych i nowe punkty, w których mogą wyciekać dane osobowe, o których nawet niewielu konsumentów zdaje sobie sprawę. Na podsumowanie dzisiejszego odcinka chciałabym podsumować kilka najistotniejszych problemów, na które jako ludzkość musimy zwrócić uwagę, aby powstrzymać tę śnieżną kulę, która nieuchronnie toczy się w naszą stronę ze wszystkich internetowych stron. Na pierwszym miejscu listy problemów związanych z generowaniem tekstu przez AI jest szerzenie się fake newsów. Dzięki łatwości i niewielkim kosztom generowania treści za pomocą sztucznej inteligencji wiele osób rozpowszechnia nieprawdziwe i wprowadzające w błąd informacje. Mimo obfitości słów kluczowych, te teksty pozbawione są autentyczności i związku z rzeczywistością. Brak kontroli nad takimi informacjami powoduje chaos w sieci, no i może być przyczyną wielu zachwiań polityczno-gospodarczych. Wraz z coraz większym zaawansowaniem technologicznym, taki generowany przez AI tekst staje się coraz bardziej wyrafinowany, a odróżnienie między prawdziwą treścią a spamem staje się coraz trudniejsze. Zdarza się, że te teksty wyglądają na autentyczne i interesujące, jednak po bliższym przyjrzeniu okazuje się, że są one pozbawione konkretów i w zasadzie nie przynoszą żadnej wartości. Następnym problemem jest naruszenie praw autorskich. Wielu artystów nie zgadza się na wykorzystywanie ich dzieł bez odpowiedniego wynagrodzenia i uznania autorstwa. Maszyny nie są w stanie stworzyć sztuki w takim stopniu, jak to robią ludzie, a więc nie powinny pozwalać sobie na kradzież intelektualną. Kolejnym zagrożeniem jest content deepfake'ów. Generowanie tych fałszywych treści, które wyglądają jak prawdziwe, może naprawdę poważnie wpłynąć na środowisko komunikacyjne i zdezorientować ludzi. Właśnie dlatego tak ważne jest, abyśmy byli świadomi zagrożenia i umieli je rozpoznawać. Niebagatelne problemy wiążą się również z wpływem sztucznej inteligencji na influencerów. Generowanie treści przy pomocy maszyn może prowadzić do tworzenia całkowicie sztucznych, nieistniejących profili, które mimo wszystko będą wpływać na opinię publiczną i na wybory dokonywane przez ludzi. Już teraz sztucznie wygenerowani influencerzy, którzy są oparci tylko i wyłącznie na algorytmach AI, mają miliony obserwujących na Instagramie na całym świecie. Kolejnym problemem jest brak emocjonalności. Maszyny nigdy nie będą w stanie zastąpić ludzkiej sztuki wyrażenia emocji i nie mają możliwości wzbudzania konkretnych uczuć przy pomocy słów. To właśnie sprawia, że ludzkie teksty są wyjątkowe i mają większą wartość. Ostatnim zagadnieniem, które chciałabym poruszyć, jest fakt, że generowanie treści przy pomocy AI jest łatwe, no i nie wymaga oryginalności, a to sprawia, że ludzie stają się leniwi i zależni od maszyn. Ale czy taki internet chcielibyśmy mieć? No myślę, że nie. I to już koniec dzisiejszego odcinka. Aby rozwiązać problemy związane z treściami generowanymi przez AI, musimy stworzyć narzędzia techniczne, które będą w stanie wykrywać maszynowo generowane teksty na dużą skalę. Myślę, że to pozwoli uniknąć zalewu internetu treściami, które nie mają związku z rzeczywistością. Jednak jednocześnie powinniśmy pamiętać, że to może prowadzić do stworzenia dwóch zupełnie różnych internetów. Jednego otwartego, ale pełnego bzdur, i drugiego, który jest mocno przefiltrowany, ale też jest pełen blokad i ograniczeń. Musimy pamiętać, że to my decydujemy, jaki internet chcemy mieć i co będziemy w nim publikować. Dziękuję za wysłuchanie dzisiejszego odcinka. Mimo zachwytów nad czatem GPT, które płyną ze wszystkich stron, ja osobiście zachęcam Was do tworzenia autentycznych i oryginalnych treści, które mają realny wpływ na świat. Słyszymy się za 2 tygodnie w środę. Cześć!